Cześć, witajcie na kanale Rośliny Egzotyczne i Ciepłolubne, egzotyczny zakątek i wykopywanie alokazji, tym razem alocasia cucullata. Chciałem Wam tak bardzo na szybko, króciutko pokazać, jak wygląda system korzeniowy alokazji, która przy wsadzaniu alokazji cucullaty, która przy wsadzaniu do gruntu miała, nie wiem, z 10 cm, była małą sadzonką. Teraz mamy końcówkę sezonu, dzisiaj mamy 3 października i wygląda w taki sposób. Naprawdę już fajna roślina. Przede wszystkim system korzeniowy, bo to mnie interesuje potem, jak ona się będzie zachowywała. Piękny system korzeniowy. Tak jak w przypadku wcześniejszych filmów o alokazji Venti, ten system przytnę i ją przesadzę do doniczki. Pięknie spędziła sezon, wydaje mi się, że bardzo ładnie nabrała masy. Przede wszystkim, no kurczę, jest niesamowicie jędrna, te liście są fajne, zielone, sztywne. Puszcza cały czas nowe liście, więc mam nadzieję, że pięknie tak samo. Przy czym, tak jak już wcześniej na filmach mówiłem, alocasia cucullata to jedna z najbardziej twardych, jak według mnie, alokazji. Ona idealnie sprawdza się w warunkach domowych, nawet przy mniejszej ilości światła. Dobra, tyle. Będę pokazywał później, co się z nią dzieje. Dzięki za uwagę, cześć. I jeszcze dołączę tutaj do odnośnie alokazji cucullaty. Patrzcie, jaki ładny gruntowy odrost cucullata. Zaraz będę ją oddzielał i wydaje mi się, że to będzie fajnie. Zresztą tu już widzę, idzie kolejna nawet, nie? Z boku, ale tam zostawię, jeżeli mi się uda, a tam spróbuję tak oddzielić, żeby miała osobny system korzeniowy i zrobić z niej osobną roślinę. Super. Z kukulat jestem mega zadowolony w tym roku, jeżeli chodzi o wzrost gruntowy. Cześć.